Tutaj od razu obalimy mit, że nie używamy całego mózgu. Używamy tylko określone rejony w określonym momencie, bo tam się za dużo dzieje, za dużo trzeba ATP, energii, glukozy, żeby cały mózg był używany. Widzimy to na zdjęciach neuroobrazowania, czy na takich tekstach z glukozą, że dane rejony się aktywują, są, i to u osób z chorobą Alzheimera na przykład widać zanik wykorzystania glukozy, to znaczy, że mózg, wiesz, degeneruje. Jestem ciekawa, czy słuchacze za nami nadążają, bo już tutaj przeszliśmy z medytacji po... Ale...
W ogóle się nie przejmuj, mówiłem ci, że bywają podcasty, w których skaczemy jeszcze bardziej, także
Więc neuroplastyczność, Przemek, no temat po prostu też trochę o nim, na ten temat napisałam w książce, bo jest to coś, co strasznie mnie kręci i tak naprawdę jakaś taka moja miłość do zgłębiania neuroplastyczności, ale w takim powiedzmy ludzkim podejściu, czyli fajnie, że są procesy, fajnie, że coś tam się dzieje, ale co my, ludzie, możemy z tym zrobić, czyli jak możemy na to wpłynąć, albo co na to wpływa, żeby rozumieć, o co tam chodzi. I rzeczywiście jest tak, że ogólnie w naszym mózgu procesy neuroplastyczne po prostu się dzieją. Dzięki Bogu nie jest już tak, jak powiedział wspaniały zresztą neuroanatom i badacz Ramon Santiago y Cajal, którym się bardzo jaram i jeśli tutaj słuchacze są zajarani neuronauką, to proponuję zobaczyć sobie, wygooglować ryciny, rysunki Cajala, które sporządzał na podstawie barwienia neuronów, czy jakichś tam skrawków mózgów solami srebra metodą Golgiego i później rysował to wszystko w sposób absolutnie, ja bym mogła się wytatuować cała w te neurony. Tak, dokładnie, to są ryciny Cajala właśnie po wybarwieniu solami srebra, więc on był wspaniały, wspaniały człowiek, dał bardzo duży wkład w naukę, w neuronaukę, ale bardzo mocno się mylił i ja też często tą opowiastkę gdzieś tam przytaczam, skróconą bądź bardziej rozwiniętą, ponieważ on mówił, że to, co się w mózgu raz wykształciło, nie wiem, ślad pamięciowy, tak zwany engram, czy to, czego się nauczyłeś, coś po prostu, z czym, pod wpływem czego twój mózg się kształtował, już na raz się stało jakby game over, nic się nie może zmienić, nie ma żadnej plastyczności, wszystko jest utrwalone, zamknięte.
nie można było... Czyli to prawda, bo ja już rozmawiałem z dwoma osobami odnośnie neuroplastyczności i pamiętam, że słuchałem tego w podcaście i pytałem ich o to, czy kiedyś było uważane, że neuroplastyczność się nie dzieje i wszyscy mi odpowiadali, że nie było tak. Natomiast to z tego, co ty teraz mówisz, to
Znaczy Cajal mówił, że w ogóle zjawisko neuroplastyczności wprowadził w około 48.
w 48 Jerzy Kornacki.
Jerzy Konorski, dokładnie.
Konorski.
I Jerzy Konorski...
<laughs> Wiem to z twojego podcastu, tak swoją drogą.
O Boże, to wspaniale, bardzo się cieszę. Jerzy Konorski też pracował w Instytucie Nenckiego, z tego co mi się pamięta, ja tam właśnie kończyłam studia doktoranckie i sala Jerzego Konorskiego to była sala, w której miałam obronę doktoratu, więc nigdy nie zapomnę już Jerzego Konorskiego i tego stresiku. Ale wracając, Jerzy Konorski chyba pod koniec właśnie lat 40. zdefiniował zjawisko neuroplastyczności. To był w ogóle bardzo duży wkład naszego polskiego uczonego.
Na początku to było odrzucone?
No wiesz co, bardzo długo twierdzono właśnie po pierwsze, że neurogeneza nie zachodzi, do czego zaraz przyjdziemy, czyli że neurony się nie rodzą na nowo. A w sumie to była taka zagwozdka, no dobra, ale skoro wiemy, że neurony się nie dzielą, bo neurony są tak zwanymi komórkami postmitotycznymi, czyli nie dzielą się tak jak komórki naszego ciała.
Mhm.
Raz się rodzą, pełnią swoją funkcję, kiedy ulegają uszkodzeniu, a wiele rzeczy je uszkadza, umierają i koniec. No ale gdyby nie było neurogenezy i też neuroplastyczności, to jak mózg by funkcjonował? Jak funkcjonowałby mózg ludzi po urazach? Bokserzy czy...
A funkcjonuje.
A funkcjonuje i mamy całą tą rekonwalescencję i rearanżację. No i właśnie po prostu kiedyś myślano, że tak się nie dzieje, czyli że wszystko jest ukształtowane raz. I jeśli chodzi o neurogenezę, że neurony się nie tworzą, i jeśli chodzi o neuroplastyczność, czyli na czym jest plastyczność? To jest kształtowanie czegoś pod wpływem,
Nowych sieci neuronalnych, dobrze myślę?
tak, z jednej strony tak, i nowych sieci neuronalnych, ale tego, co już jest, pod wpływem jakiegoś bodźca, jakiegoś stimulusa. To może być pod wpływem uszkodzenia, bo neuroplastyczność też działa w momencie urazów, czy nie wiem, u osób, które tracą zmysł dany, zmysł wzroku.
Mhm.
Kora wzrokowa zaczyna przejmować funkcję, na przykład staje się bardziej korą sensoryczną, czyli mamy lepszy dotyk, czy lepszy słuch. W przypadku na przykład osoby niewidome tak mogą mieć lepszy słuch.
Mhm.
Więc neuroplastyczność to jest ciągła przebudowa, ciągła rearanżacja mózgu pod wpływem tego, czym my się jako ludzie karmimy, czy z czym obcujemy, czym się bodźcujemy.
To jest niesamowite, bo jeśli myślimy o mięśniach, to jeśli ja sobie zerwę jakiś mięsień, to i reszta mięśni chyba nie do końca przejmuje jego funkcję. A natomiast w mózgu dzieją się takie rzeczy.
I to w mózgu też jest coś takiego, to się nazywa sprouting albo bocznicowanie. W ogóle fascynujący, naprawdę, jakby tak czasem może jak jakaś odklejona już o tym gadam, ale mnie to tak fascynuje,
Ale czemu uważasz, że jak odklejona? To jest super ciekawe.
<laughs> że te neurony wiedzą, co mają zrobić, że jeżeli dane neurony są uszkodzone w jakimś miejscu w mózgu, to inne neurony, które są zdrowe, w pełni sił, wysyłają jakby swoje włókna neuronalne, czyli tak zwane właśnie bocznicowanie, czyli zaczynają się bardziej rozkrzaczać, czy tworzyć te drzewka, żeby trochę jakby pełnić funkcję tych uszkodzonych.
Mhm.
Jakby mózg naprawdę jest w stanie pod wpływem takiej rekonwalescencji, co też jest ważne w przypadku takiej specyficznej fizjoterapii, czyli bodźcowania, czy no generalnie utrzymywania tego mózgu przy życiu, żeby powracać jakby do tych funkcji pierwotnych. I neuroplastyczność jest na takim poziomie morfologicznym właśnie czymś, że te neurony gdzieś tam zaczynają się, wiesz, regenerować czy przejmować funkcje, ale też przede wszystkim to jest to, co robimy ze sobą i mam na myśli, tak często mówię ogólnikowo, robimy ze sobą, bo neuroplastyczność dotyczy też ruchu, czyli wzorców ruchowych. Neuroplastyczność dotyczy wszystkiego tego, co powtarzamy często.
Nawyki.
Nawyki, uzależnienia, to jest tak jakby patologiczna na poziomie fizycznym, ale też behawioralnym, bo nie wszystkie uzależnienia mamy fizyczne, nie wszystkie Są fizyczne i behawioralne, tak? Nauka, czyli to, co ze sobą robisz pod tytułem im częściej coś powtarzasz, im częściej się czymś bodźcujesz i tak zwana reguła Hebba o tym mówi, że neurons that fire together, wire together, czyli im częściej coś robisz, powtarzasz pewną czynność, tym siłą rzeczy ona staje się bardziej wrodzona, ta sieć neuronalna, możemy sobie tak wyobrazić, że po prostu się podświetla, więc jest taka, wiesz, grubsza, te włókna, mielina zaczyna być taka bardziej solidna, żeby łatwiej odpalać tą sieć neuronalną.
Wire together. Mhm. A jeśli przestajemy robić tą rzecz, to się jakby degeneruje?
Też to jest takie bardzo otwarte pytanie, ale w pewnym stopniu się wycisza, bo rzeczywiście i też słynne powiedzonko już profesor Vetulani często powtarzał, że use it or lose it, albo w mózgu nie ma zasiłku dla bezrobotnych. To wszystko jest tak energetycznie kosztowne, żeby utrzymać te rzeczy i nasz mózg rzeczywiście, tutaj od razu obalimy mit, że nie używamy całego mózgu. Używamy tylko określone rejony w określonym momencie, bo tam się za dużo dzieje, za dużo trzeba ATP, energii, glukozy, żeby cały mózg był używany. Widzimy to na zdjęciach neuroobrazowania, czy na takich tekstach z glukozą, że dane rejony się aktywują, są, i to u osób z chorobą Alzheimera na przykład widać zanik wykorzystania glukozy, to znaczy, że mózg, wiesz, degeneruje. Więc to nie wszystko odpala się naraz, tylko to, co w danym momencie jest potrzebne, więc jeżeli tego nie używamy, to po prostu ta sieć przestaje być tak aktywna i tak chętnie się włącza.
Więc to, co ludzie mówili o tym, że nie używamy całego mózgu, wynikało z tego, że nie do końca rozumieliśmy, jak mózg funkcjonuje.
Tak.
Jak poznaliśmy...
Tak, jest wiele takich neuromitów i czy o półkulowości, tak, że jeżeli ktoś jest tylko lewo albo prawo półkulowy, a dzisiaj wiemy, że to wszystko jest bardzo ze sobą połączone.
Mhm. To nie jest prawda?
No nie, nie do końca, bo na przykład, mówię, o tym piszę też w książce, w ogóle cieszę się, bo sobie myślę, kurczę, może coś tam jednak będzie, czego ludzie nie wiedzą. Przykładowo ośrodek mowy, rozumienia, ale też generowania mowy, Broki i też Wernickiego jest w lewej półkuli. Ale jeżeli prawa półkula by nie funkcjonowała i nie byłaby w ciągłym połączeniu, w ciągłym przepływie łączenia informacji przez spoidło modzelowate, to nie bylibyśmy w stanie rozumieć sensu.
Mhm.
Nie byłbyś w stanie rozumieć metafor, żarcików, jakichś takich, wiesz.
Ono jest kreatywne bardziej. Mhm.
Chodzi o to, że to wszystko ze sobą współpracuje i ja nie jestem tutaj neurofizjologiem, czy wiesz, nie zajmuję się zachowaniem i behawiorem, ale wiele prac w moim odczuciu wiarygodnych i też takich naukowców naszych też czołowych w Polsce, którzy mówią, że to nie jest do końca prawda, że ktoś jest tylko na przykład artystyczny. Możesz mieć tendencję, możesz mieć bardziej taki zmysłowo też może być rozwinięty, ale to nie znaczy, że twoja prawa półkula nie funkcjonuje wtedy, czy jest mniej aktywna.
A to tendencja jest wynikająca z tego, że się człowiek taki urodził, czy to wynika z tego, jak w jakimś środowisku?
To też jest, wiesz, geny, środowisko, tak, no bo z jednej strony mawiać, no temperament jest niby dziedziczny, pewne cechy charakteru, ale też wiemy, że jako człowiek, młody człowiek, kiedy jesteś tak bardzo otwarty, twój mózg jest tak bardzo plastyczny, te okna neuroplastyczności tak bardzo mocno mamy, tam drugi, trzeci rok życia, też zresztą okres młodzieńczy, jesteś w stanie wyrobić w sobie pewne umiejętności, nawyki, a jeżeli masz już jakąś, nie wiem, tendencję i predyspozycję, to tym bardziej, ale to jest właśnie to co
Otwarte pytanie.
uważam o uczeniu się i o tym, co możemy zrobić ze swoim mózgiem. I nie chodzi mi o to, żeby powiedzieć sky is the limit i każdy może być każdym. No ja nie mogę być prezydentem, nie chcę być, albo nie wiem, politykiem.
Michaelem Jordanem.
Dokładnie, ale jesteśmy w stanie, jeżeli jeszcze od maleńkości mamy zadbane te, nie wiem, aktywności, czy rzeczywiście idziemy w tą stronę, rodzice widzą pewien potencjał w dziecku, to jesteśmy w stanie po prostu to wykształcić. Ale wiadomo oczywiście, że to jeszcze są cechy charakteru, czyli bez determinacji i tego, że mam taki temperament, żeby, nie wiem, cisnąć albo iść w to, jestem człowiekiem zajawkowiczem, to jest cecha charakteru, cecha wydaje mi się taka wykształcona.
To jest wykształcone według ciebie, nie jest tak, że dziedziczymy to po rodzicach?
Nie wiem tego. I to jest właśnie, no nie wiem, kurczę, epigenetyka i to wszystko, co robi z nami środowisko, to jest temat wspaniały. Po podcaście ci będę mogła polecić parę osób, które wydają mi się, że naprawdę rozmiatają, tutaj wymiatają, <laughs> jeśli chodzi o to, ale to też jest cały czas coś, co nie do końca wiemy, na ile środowisko, nawet ludzie, z którymi żyjemy, czy to, czym się bodźcujemy, jest w stanie na to wpłynąć, czy to rzeczywiście jest coś, z czym już się rodzimy w pewnym stopniu.
Czy pytanie, ile wiemy na ten temat, na ten moment, na temat mózgu jest w ogóle zasadne?
Wiesz, co mi się wydaje, jak mówię, ja nie jestem tutaj żadnym, wiesz, wybitnym uczonym, nie siedzę teraz i nie badam tych mózgów, raczej czerpię z tego, co jest.
Ale plus, minus orientujesz się.
Wydaje mi się, że wiemy dużo w stosunku do tego, co, nie wiem, wiedzieliśmy przykładowo. W 98 roku dowiedzieliśmy się, że neurogeneza, że neurony de novo się tworzą w mózgu ludzkim.
Mózgu.
Że to jest niedawno.
Mhm.
W 98 roku miałam 11 lat i kurczę... I to jest odkrycie, o którym dzisiaj mówimy, że już na pewno tam neurogeneza, czy nie wiem, białko BDNF, które jest, wiesz, stymulowane pod wpływem aktywności, te mięśnie tam to nakręcają, to też są odkrycia nie stosunkowo lata 90., taki bardzo duży przełom w ogóle w neuronauce. Więc dzisiaj, wiesz
Czyli można powiedzieć, że jest duża szansa, że jesteśmy dopiero na samym początku.
co, Przemek, no nie wiemy nic i też no, jakby może to jest takie niedowierzanie i nie wierzę temu, co nauka na razie na ten temat mówi i jest to temat, który mnie najbardziej jara, najbardziej fascynuje. Nie rozumiemy do końca świadomości. Nie rozumiemy tego metamyślenia, tego jakby czym jest świadomość, czym jest ten obserwator. To się, wiesz, wszystko pokrywa z tym, co nauka teraz najbardziej rozkminia i co jest najbardziej fascynujące. Fizyka kwantowa dla ludzi i sztuczna inteligencja i próba ogarnięcia świadomości, czy też jakichś takich, wiesz, no bardzo, bardzo dziwnych sytuacji w nauce dotyczących mózgu.
Sztuczna inteligencja.
Natomiast wiemy, rozumiemy działanie neurochemii już coraz bardziej, tak? Czyli tego, że jesteśmy mieszaniną wypadkową neurohormonów, białek, rozumiemy to. Jesteśmy już coraz bliżej, powiedzmy, rozumienia tego, co się dzieje w mózgu dotkniętym neurodegeneracją, ale widzimy, co się dzieje, ale przykładowo, wiesz, guzik, bo 1918 Alois Alzheimer albo 1906 opisuje chorobę Alzheimera, mamy 2023, dalej nie mamy leku. Więc jak możemy mówić, wiesz, że rzeczywiście rozumiemy, co się dzieje? A właśnie w moim odczuciu moglibyśmy mówić, że rozumiemy, co się dzieje, gdybyśmy taki zaburzony i chory mózg byli w stanie gdzieś tam przywrócić do takiej wersji, powiedzmy, wiesz, siedzi i pachnie i jest zdrowy.
Potrafili...
Siemanko, od teraz specjalnie dla Was będę nieprzygotowany nie 2, a 3 razy w tygodniu. Nowe podcasty we wtorki, czwartki, niedzielę o 19:00. Pozdro!